Witajcie! Dziś... O! Holender, wypastowana podłoga, jeżdżak na łyżwach, mam nadzieję, że się nie zabije. Dzisiaj szybciutki filmik na temat poradzenia sobie z jeszcze jedną, no nie usterką, tylko z problemem, który pojawia się w KitchenAidach. A nie, nie w tym, nie w Heavy Duty, tylko w zwykłym Artisanie, czy tam w Klasiku. No bo pod filmem o moim Heavy Duty Bożena zadała mi pytanie, co zrobić z wysuwającym się trzpieniem. No, jak widzicie, tutaj nie mamy żadnego trzpienia, bo tu mamy głowicę na stałe i tylko podnosimy michę. Natomiast w tamtych podnosi się ta górna, a zresztą może odstawię tutaj, użyję tego jako statyw i posłużę się prawdziwym eksponatem, tylko go wydobędę z szuflady. Dobra, i jak widzicie, tutaj mamy taki trzpień, który notabene w moim też widzę lata. Jak się palcem naciśnie, to się wysuwa. No, jest ryzyko, że przy wibracjach podczas pracy wypadnie całkiem. A więc jak sobie z tym poradzić? No. Wyciągamy nasz zestawik MacGyvera. Tak naprawdę to po prostu potrzebujemy płaski śrubokręt. Trzpień ustawiamy tak, żeby był równiutko na środku. Przewracamy do góry nogami. Nie wiem, czy to widać. Tam mamy na środku taką śrubeczkę, która służy za docisk i blokuje nam to przed wysuwaniem. Ok. Trzyma się, nic się nie przesuwa. I to cała filozofia naprawy. A przy okazji, jakbyście mieli tą głowicę albo za nisko, albo za wysoko, czyli albo nam trze po misie, albo nie zbiera z dna, to tu mamy jeszcze taką drugą śrubeczkę, którą możemy wkręcić, wykręcić i wyregulować sobie pochylenie tej głowicy. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce.
Przy okazji, jak już to wyciągnęliśmy, to może zrobimy amoniaczki. Aczkolwiek w filmie nie będę Was męczył kolejnym remake'iem, czy tam próbą osiągnięcia idealnych amoniaczków. Jakbyście chcieli wiedzieć, jak zrobić to gdzieś tutaj w poprzednich, no bardzo, bardzo starych filmach na pewno znajdziecie. A dzisiaj to tyle. Hej!